Witam Was. Dzisiaj do naszej firmy dotarła nowa zabawka, zabawka związana z fiskalizacją. Mamy tutaj prototyp produkcyjny kasy Novitusa, kasy S D F trzy. Powiem też, że jest dwóch innych producentów, którzy no tutaj stają na pedały, żeby też dostarczyć swoje rozwiązania w postaci kas, w postaci oprogramowania. I wydaje mi się, że, że zdążą ze swoimi homologacjami przed terminem. Zrobimy teraz jakże modne unboxingi, zobaczymy, co mamy w środku. Oczywiście dostaliśmy troszeczkę powietrza od kolegów z Novitusa. Gwarancja. Co my tu mamy dalej? O, mamy dongla Bluetooth, więc pewnie do pewnych czynności może być potrzebny Bluetooth do tej kasy. Dalej sama kasa. Kasa, widzę, kształt już ma ostateczny, ale jeszcze jest wydrukowana na drukarce trzy D, więc na pewno ona będzie tak wyglądała. Niemniej jednak obudowa będzie gładsza, pewnie będzie robiona w innej technologii, pewnie jakaś wtryskiwana lub coś takiego, nie ma to znaczenia. Widzimy tutaj port Ethernet, szereg innych portów, zasilanie, U S B. Kasa ma bardzo dużo interfejsów różnych, jakieś C C Talki, M D B, impulsowy. No my z kasą w myjniach P K F będziemy komunikować się za pośrednictwem Ethernetu po protokole sugerowanym przez producenta, ze względu na to, iż daje on najwięcej możliwości kontrolowania tego, czy i przekazywania informacji, czy płatność jest płatnością kartą, czy płatność jest płatnością gotówką. Możemy również filtrować te informacje, które chcemy wysyłać, czyli na przykład nie będziemy wysyłać i rejestrować impulsów z kart przedpłaconych, z kart lojalnościowych, czy też impulsów serwisowych wykorzystywanych do testowania myjni. Więc tutaj ten Ethernet dla nas jest najistotniejszy i no my już jesteśmy zintegrowani z tą kasą. Co my tu mamy dalej? Dalej mamy uszczelkę pod wyświetlacz z szablonem i śrubkami, czyli komplet do montażu i widzę tutaj sam wyświetlacz. Wyświetlacz jest przygotowany do montowania powierzchniowego, więc nie będzie trzeba jakichś dużych otworów flexem kręcić. Bardzo estetycznie wykonany, zalany specjalną masą, kabel też jest zalany, więc tutaj nie powinniśmy mieć problemów z wilgocią. Co, co będziemy musieli zrobić? Będziemy musieli wy-, wywiercić cztery otwory. Mamy tutaj taki fajny szablonik. Cztery otwory i jeden otwór na kabel i będziemy to powierzchniowo montować na, w miejscu pobierania opłat, bo tak, tak mówi ustawa. No i później podłączamy to do, do, do kasy, a kasę do jakiegoś routera, a router z kolei do sterownika myjni, który będzie rozmawiał z kasą. Także tak to wygląda. Co mamy dalej? Dalej mamy kabel zasilający, ale bez samego zasilacza, ponieważ to jest jedna z możliwości podłączenia do prądu, czyli możemy to podłączyć bezpośrednio na przykład do zasilacza, który zasila elektronikę, w, inną elektronikę w naszej myjni. Ale widzę też, że mamy tutaj opcję zasilacza z możliwością podłączenia do gniazdka, więc te dwie opcje będą dostępne. Co prawda nie wiem, czy będzie trzeba kasę zamówić i zdefiniować, który kabel chcemy, no to życie pokaże. Także to jest kasa, która przyszła do nas. To jest kasa, która jest homologowana, jesteśmy zintegrowani z tą kasą. Niestety nie wiemy jeszcze dokładnie, kiedy te kasy będzie można kupić od nas, ponieważ jeszcze nie możemy złożyć zamówienia, to wszystko się toczy. Wiemy, że koszt samej tej kasy to jest około tysiąc trzysta złotych plus około czterdzieści złotych netto abonamentu, trzydzieści dziewięć zdaje się, ale te informacje znajdziecie u nas na, na blogu. Powiem też, że jest dwóch innych producentów, którzy no tutaj stają na pedały, żeby też dostarczyć swoje rozwiązania w postaci kas, w postaci oprogramowania i wydaje mi się, że, że zdążą ze swoimi homologacjami przed terminem. Także na ten moment tak to wygląda. Widzicie już, że to nie są jakieś gruszki na wierzbie, tylko fizyczny sprzęt. No tak, trzeba się fizycznie i psychicznie przygotowywać do tego, że w końcu ta fiskalizacja do nas dojdzie. Jeżeli macie pytania, to zapraszamy do zadawania ich w komentarzu. I to na tyle. Jesteśmy w kontakcie, bo na pewno będą kolejne nowości.